Cześć, dzień dobry. Dzisiaj zapraszam Was do wyjątkowego domu, zaledwie cztery minuty od centrum Szubina i dwadzieścia minut od samej Bydgoszczy. Zapraszam. Dom umiejscowiony jest na działce o powierzchni blisko trzech tysięcy metrów kwadratowych. Dzięki temu mamy tutaj mnóstwo prywatności, plac zabaw dla dzieci, piaskownice, huśtawki, trampolina. Tu jest po prostu wszystko. W ogrodzie znajduje się duża ziemianka o powierzchni dwudziestu metrów kwadratowych. Idealna na winiarnię albo spiżarnię. W ogrodzie mamy własną szklarnię, w której możemy hodować zarówno pomidorki, albo inne zioła. Dom o powierzchni trzysta trzydzieści jeden metrów kwadratowych, powierzchni użytkowej mamy aż tutaj dwieście dwadzieścia jeden metrów kwadratowych. Dom został zbudowany w dwa tysiące dziesiątym roku przez obecnych właścicieli z najlepszych materiałów budowlanych. Dom jest obecnie monitorowany. Mamy tutaj również alarm, rolety, także będzie się czuł w tym domu bezpiecznie. Jeszcze dwa słowa dla użytkowników motoryzacji. Mamy duży, dwustanowiskowy garaż w bryle domu. W domu znajduje się gabinet, do którego wchodzimy tuż przed częścią mieszkalną. Dzięki temu możesz przyjmować swoich interesantów, nie przeszkadzając mieszkańcom domu. Gabinet ten to miejsce idealne do pracy zdalnej. Mamy tutaj światłowód, dzięki temu Twoja praca będzie szybka i skuteczna. W domu mamy prywatną siłownię, w której możesz zadbać o swoje zdrowie. Jeśli szukasz tego wymarzonego miejsca, domu, w którym będziesz się czuł bezpiecznie i komfortowo, to koniecznie umów się ze mną na prezentację. Proszę Cię, nie kupuj innego domu, dopóki nie obejrzysz tej właśnie nieruchomości ze mną, bo nie chciałbym, aby ta nieruchomość przeszła Ci koło nosa.